Wyłączamy telefon, żeby nie było, jak ostatnio. Dzień dobry, cześć i czołem. Wracam chyba, chociaż to pewnie będzie na zmianę tam. Raz tak, raz tak. Ale jednak bardziej podobają mi się te transmisje na żywo niż ta stara forma, która jest jakościowo lepsza. Tam jest lepsza jakość kamery. Kiedy nagrywam sobie na program, potem to wgrywam na YouTube i wrzucam na Face'a. Wtedy jest jakość dużo lepsza. Ale wiecie, takie mówienie na żywo, gdzie ja nie mam możliwości powtórki, cofnięcia tego, co powiedziałem, ono mi się podoba, to jest naprawdę szczere, jest fajnie. I chciałem porozmawiać o czymś dziś znowu takim, wiecie, nie ma czegoś takiego jak zbiorowe przebudzenie ludzkości, to już pewnie wielu wie, bo jeżeli nazywamy to snem, a to jest naprawdę dobra metafora. Owszem, metafora, żebyśmy nie zwariowali, ale dobra, naprawdę zasadna. To wiemy już, że każdy budzi się sam z własnego snu, że świat jest w nas, w każdym z nas, a nie w nas jako ludzkości. W nas jako ludzkości w zasadzie jest sen, tak? Ale budzimy się z niego jak ze snu. Ten, który się budzi, no to tylko on się z tego snu budzi, a nie z tymi ludźmi, co mu się przyśnili. To wiemy. Natomiast co nie znaczy, że po przebudzeniu nie ma tych ludzi, co mu się śnili, prawda? No, jakie to... A to wszystko jest pięknie, się zazębia. To jest jedna wielka ciągłość. Jedna wielka spójność wszystkiego. I teraz popatrzcie, kochani. Jednak ten proces tego budzenia się ludzi ciągle trwa. To nieprawda, że on się skończył, minutka minęła, budka się zamknęła. Ciągle nowi ludzie się budzą i budzić będą. I za 5 lat, i za 100. I ciągle, ciągle. Tak jak na przestrzeni wieków, ciągle pojawiali się tutaj jacyś przebudzeni, którzy nam mówili bardzo podobne rzeczy, bo każdy z nich miał tą swoją prawdę, co rzeczywiście stawia na indywidualizm, ale pewne rzeczy spójne były, że ten świat jest w nas, nie na zewnątrz, że od tego trzeba zacząć. Nie oceniaj, nie wymagaj, nie oczekuj, bądź. Takie rzeczy były spójne, ale ci ludzie należeli do rzadkości i tak na dobrą sprawę trudno się spodziewać, że ktoś nam uwierzy, że to nie my jesteśmy w świecie, tylko on u nas. Skoro przez tyle lat ta wiedza tu jest i ludzie jej jakoś nie kupują, to trudno się spodziewać, że nagle uwierzą nam, ale Co jest piękne w tym wszystkim, to to, żeby mówić prawdę, jak jest. Popatrzcie, od grudnia 2014 roku, jak zacząłem filmy na YouTube wrzucać, cały czas powtarzam i powtarzał będę. Ty nie naśladuj mnie. Ty popatrz, na ile się ze mną zgadzasz, a na ile nie. Ty podważaj każdą prawdę, którą usłyszysz. Sprawdź, czy ona się da podważyć, czy ją warto podważać, ale kombinuj. Nie kupuj kota, nie, to może nie kot w worku, jak ktoś do ciebie mówi, ale nie kupuj w ciemno. Nie traktuj, że ten, kto usiadł przed kamerą i wydaje mu się, że zna prawdę i on tobie mówi, to ty musisz się przyjąć. Nie podchodź w ten sposób do życia. Dlatego od grudnia 14 roku mówię, że tak naprawdę bardzo cieszy mnie to. <laughs> Cześć, Danuta. Bardzo cieszy mnie to, że wciąż tylu ludzi, mimo iż czyta to, co piszę, mimo iż słucha to, co mówię, ciągle stara się, nie wiem, czy to zasadne słowo, walczyć z tym. Ciągle stara się to skomentować. Ciągle stara się zmienić mnie. Żebym ja przestał, żebym ja po prostu zaczął spełniać ich oczekiwania. Mówiąc krótko, to naprawdę jest dobre. Bo jeżeli oni jednak to czytają, jeżeli oni jednak tego słuchają, to czują już tą potrzebę do działania. Czują już ten wiatr zmian. Inaczej ten nikt by tego nie słuchał, bo przecież to jest głupie i idziemy dalej. To oczywiste. Od czegoś trzeba zacząć. Ale jak piękne jest właśnie to, że popatrzcie, nawet z Buddy zrobiono Boga, choć tego nie chciał i nim nie był. Nawet z Jezusa zrobiono Boga, który mówił, jestem Synem Człowieczym i tak dalej, i tak dalej. Nie oczekujmy, kochani, że ktoś z nas osiągnie tu jakieś zrozumienie. To nie o to chodzi. Jeżeli masz potrzebę, ktośkolwiek z was, mówienia tego, co wiesz, dzielenia się tym, to to rób. Ale dawajmy wszyscy każdemu tej margines Cześć. Indywidualizmu, że nie o to chodzi, żeby się stuprocentowo ze mną zgadzać. Nie o to chodzi, żeby w ogóle pójść w tym kierunku, którym idę ja. Chodzi o to, żeby naprawdę, jakkolwiek bierzesz się za słuchanie Witka, pamiętał jego pierwszej podstawowej maksymie. Ty nie podążaj za nikim. Ty nie bądź oświecony. Ty nie bądź przebudzony. Ty nie bądź uduchowiony. Ty nie wchodź w ogóle w żadne idee. Ty po prostu skupnij się wreszcie, że tu chodzi o to, byś był sobą. Świat jest w tobie, ty go tworzysz od siebie. To jest twoje indywidualne doświadczenie. Masz pełne prawo być inny niż inni. Bo tylko to jest prawdziwe, ta twoja odrębność, taka nie do skopiowania, ten właśnie oryginał, a nie kopia oryginału, to paradoks, nie? <laughs> To niedorzeczność kompletna, jeżeli nam się wydaje, że po przebudzeniu ja jestem jakimś fragmentem snu. Absolutnie nie. I to jest właśnie piękne, że ja wiem, że czasem ludzie zapominają, ale też mają prawo. Nie każdy pamięta Witka, który tam zaczynał, który kiedyś często to powtarzał, a teraz może przestałem. Ty nie bądź taki jak ja. Ty nie myśl, że to, co tutaj słyszysz, to jakaś prawda jedyna słuszna. Kombinuj, po prostu kombinuj. Podważaj, dyskutuj, zadzwoń, pogadamy, siema. Ale ja zawsze, siedząc tu i mówiąc to, co mówię, będę mówił to, co ja za prawdę uważam. To oczywiste. I to samo zrobisz ty. I prawdopodobnie będą ciągle wspólne nasze mianowniki. Jednak już tak nie do końca. Każdy ma jednak swoją osobowość. Po tym przebudzeniu, to też pamiętajcie, tylko taka metafora, każdy ma tą swoją osobowość, każdy już to wie i każdy zaczyna ją realizować. Bez oczekiwań, że ktokolwiek inny na świecie miałby spełniać jeszcze moje kryteria, że ja mam potrzebę komentowania tego, co tam się na świecie dzieje, albo komentowania twojej postawy. To naprawdę jest bez znaczenia, kim ty jesteś, co ty robisz.
Ten, kto budzi się, skupiony jest na sobie, bo on już wie, że on musi rozpoznać, jaka jest moja reakcja na świat, na innych i na to, co ty mówisz o mnie. Jaka jest moja reakcja? Im bardziej ja widzę, że cokolwiek mówisz, jest mi obojętne. Czy ty mnie głaszczesz, czy ty mnie bierzesz po pysku. Jest mi obojętne, porówno to i to. Tym bardziej wiem, że się wyodrębniam, że naprawdę nie śnię już tego zbiorowego snu, w którym gram niby jakąś rolę. O nie. I to właśnie dziś tak chciałem powiedzieć, że to jest takie piękne, kiedy ciągle jeszcze piszę swoje i obserwuję, jak z grubsza rzecz ujmując czytelnicy dzielą się na tych, którzy potrafią już odczytać to, co piszę, tak jak ja to napisałem, przynajmniej mniej więcej, a tych, którzy interpretują to wciąż nawykowo, wciąż tak, jak im umysł narzuca. I czasem to, co ja napisałem, od ich interpretacji jest tak różne, że oczy wypadają. Powiedz, co to jest przebudzenie, bo każdy mówi, ale nie ma definicji. To, co jest we mnie. Popatrzcie, nikt nie wie, co to jest przebudzenie. Przebudzenie to jest metafora, jak wszystko inne, jak oświecenie, jak duchowość, nawet jak bycie człowiekiem. To wszystko jest tylko metafora. Czyli w sensie takim, wiecie, w sensie de facto. To nie istnieje, to tylko przenośnia. Tak naprawdę każdy z nas w tej wspólnej grze, zatytułujmy ją Matrix, wykształcił, no właściwie ten, który jest gotów, no dobra, wykształcił swoją osobowość. On zaczyna już widzieć, że jest bytem osobowym, że ma pewne cechy, które mu się właśnie podobają, które chce realizować, ma nawet pewne cele, pewne dążenia, cokolwiek, ale to pochodzi od niego i on zaczyna to rozpoznawać w sobie. I czy coś my nazwiemy przebudzeniem, oświeceniem, czy po prostu byciem sobą, to tak czy siak jest indywidualna sprawa tego, który to ma, no co mnie obchodzi.
Czy ty zgadzasz się ze mną, że to, co ja uznaję za siebie, ty też tak uznajesz, że to jest moje? Co mnie to obchodzi? Że to moja wewnętrzna sprawa. Dzięki Bogu, bo nudno by było w pewnym czasie żyć samym sobą. No właśnie, takie to byłoby głupie, nie? Nudnawe. Gdyby każdy z nas faktycznie dążył do tego samego celu w tym przebudzeniu, cudzysłów, i po tym przebudzeniu obudzilibyśmy się w świecie takich samych istot. Wszyscy sobie przytakujemy, wszyscy mamy jeden cel, jedno zdanie. To jeszcze gorsze od Matrixa. W tym Matrixie ludzie jeszcze się spierają z sobą. Co? Nie? Ale to byłoby masakra. No ale fakt, kiedyś chyba też byliśmy na tym etapie, wierząc, że jest jakieś wspólne przebudzenie ludzkości i to pyk i oni wszyscy będą albo Słowianami, albo jakimiś tam, nie wiadomo jakkolwiek to nazwać, ale znów nową społecznością. A to koniec. Sen o społeczności się kończy. Sen o świecie zewnętrznym się kończy. Coraz mniej nas obchodzi, co oni tam w tej zewnętrznej grze. No niech sobie robią co chcą. No co mnie to? Coraz mniej nam to przeszkadza. My mamy w tym wspólnym śnie własną incepcję, czyli własną wersję snu. I widzimy, że naprawdę zostajemy tu i teraz. Że wcale nie idziemy do raju, nie ma żadnego wzniesienia. 5D to kolejna mrzonka. Tak naprawdę chodzi o zmianę stanu świadomości. Zmianę stanu swojego umysłu. Zaproszenie, popatrzcie, przecież wiadomym jest, że ludzie mówią chórem i mają rację, iż ta świadomość pochodzi gdzieś z zewnątrz, a każdy nasz umysł, ten mózg, jako kopia większego umysłu, jest odbiornikiem tego, co ta świadomość z zewnątrz nadaje. I to jest prawda. I to się nazywa zbiorowa świadomość. Ale każdy z nas jest jej kopią, więc po przebudzeniu, czy po oderwaniu się świadomego, czyli indywidualne ja staję się świadomością wewnętrzną. Ta świadomość jest w moim umyśle. Czyli ja mam świadomy umysł. Świadomy, czyli on sam kombinuje, sam tworzy, sam on jest sobą. Nie kombinuje, żeby się upodobnić do ciebie. Nie kombinuje, żeby znowu się gdzieś przypiąć. Ja muszę być w jakiejś grupie osób. Ja muszę mieć podobne poglądy, co większość, albo co ktoś tam, co moi ulubieńcy. A nie stać mnie na indywidualność, dlatego że do tego dojrzałem. Nie stać mnie, bo jestem bogaty. O, do tego zaraz wrócimy. A może teraz, w środku, kochani, jest taka rzecz, która nurtuje mnie od paru lat. Pewnie od Kwietnia 2017 roku, kiedy to byłem w potrzebie i pierwszy raz coś takiego zrobiłem, ale zrobiłem i zaprzestałem. A co jakiś czas słyszę od, że tak powiem, swoich rozmówców takie pytanie, czemu ja tego sukcesywnie nie powtarzam, czyli dlaczego ty, Witek, do tych swoich filmików nie dołączasz numeru konta? Czasem ktoś może ma taką, bo słuchajcie, no na Wigilię też dostałem od gościa z Warszawy. Ja nie mogę wymieniać personelów, to jasne. I zdaje się, że Paweł to jego drugie imię, a pierwszego nie pamiętam. Znów stówkę i to tak nie wiadomo skąd on w ogóle miał numer mojego konta, który pewnie gdzieś tam na YouTube jest, ale tak się zakopał, że kto to znajdzie. Ale to jest tak, kochani. Ja nie mam zamiaru niczego sprzedawać i nigdy tego robił nie będę. Ale dając taki numer konta, jak masz ochotę, to zawsze możesz tam coś podesłać, co nie znaczy, że cokolwiek musisz. I koniec, kropka. To nie ma żadnej filozofii. A mnie się naprawdę przyda, bo przyda. Jednak przy tej zamianie mieszkania, że choćby kuchnię trzeba będzie zrobić od nowa, nie? Ale to tyle pieniążki. Pewnie się będzie pojawiał albo stale, albo raz na jakiś czas. Co to za obciach. Ale wracając do tej naszej kreacji, to naprawdę jest piękne, że tak naprawdę my stajemy się nie dość, że sobą, tym, który jakby nie czerpie wzorca z zewnątrz. Kim jest to indywidualne ja? No ono jest indywidualnym sobą i tyle. Czyli wzorców zewnętrznych żadnych nie ma. Czyli spełnienie oczekiwań, że ty powinieneś odczuwać, czy kochać, czy cokolwiek. Nieważne. Jest błędem. Ja powinienem robić tylko to, co ja uznaję za słuszne. Tu się rodzi pytanie, oj, co by to było? No ale pytanie nie wymaga odpowiedzi. Kiedy ty stajesz się sobą, to ciebie też nie obchodzi, co by to było. Niech oni sobie robią, co chcą. Wychodzisz z gry. Co mnie to obchodzi? Czy jak budzisz się ze snu, to obchodzi cię dalsza fabuła tego snu? Nie masz już na to wpływu kompletnie i w ogóle masz wyjebane, taka prawda. Robisz swoje. I to jest właśnie to, czym powinniśmy się teraz zająć. Każdy zamienia się nie dość, że w odrębną osobowość, która nie ma definicji. Każdy to ma na nią swoją własną. On definiuje swoje ja tak, jak chce, a może i wcale. Ale do tego zamienia się jeszcze w twórcę swojego doświadczenia. Czyli już widzi, jaki on ma wpływ na wydarzenia.
Swoje własne, nie na świecie, co mnie to obchodzi. Świat jest tym snem, w którym ja nie uczestniczę. Ja wpływ mam na swoje podwórko, na to, co mi się przydarza, na ludzi, których przyciągam, spotykam, na relacje, jakie dzięki temu powstają, na rozwój, na dalszą ścieżkę, czy ja pójdę teraz w podróż dookoła świata, czy w przeprowadzkę, czy w związek, czy w no cokolwiek. Przecież to jest kwestia mojej indywidualnej decyzji. Natomiast wachlarz możliwości mam nieskończony. Mogę wybierać, co mnie interesuje. Mogę w ogóle nie wybierać. Niech się samo dzieje. I tak zawsze się dzieje. To nie jest tak, że jak ja odetnę sam siebie od wyborów, to przestanie się dziać. Chyba nawet, ale to chyba jest wskazane raz na jakiś czas dać coś siana. Kreuję, kreuję, doświadczam, wow, patrzę, dzieje się, uczę się. Ale raz na jakiś czas odpuścić, poczekać, aż się ustabilizuje, zobaczę, gdzie mnie znów pociągnie. Tak, sytuacja się trochę uspokoi, wytonuje, bo czasem też zaczyna się tak dziać dużo w tej naszej kreacji, że zaczynamy popadać w ciągłość pewnych zmian. Tak, ta kreacja staje się, to się zmienia, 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 zmienia. I te zmiany są tak szybkie i tak narastają po sobie, że w pewnym momencie robi się po prostu chaos. To się też nie ma co tym denerwować. Nie, nic złego się nie dzieje. Nie. Trzeba zrozumieć, że wszyscy musimy przeczekać, odpuścić, poczekać, ustalić teraz, co tu ważne w tym wszystkim, co nam wychodzi najlepiej i czy chcemy to robić i skupić się na tym. I nawet możemy wrócić do tych kreacji, które popadły w chaos, po nowemu. Możemy, nie musimy oczywiście, że tak. Natomiast jakie to jest teraz oczywiste, że każdy, kto zaczyna się budzić, zaczyna tą prawdę odkrywać, zaczyna ekscytować się tym, że to działa i zaczyna się tym dzielić. No może nie każdy, ale nie każdy. Przecież jak nie na YouTube, to przynajmniej w gronie znajomych, w gronie rodziny, no każdy. Ale każdy, który Naprawdę chcę przekazywać rzeczy nieuzależniające. Już kurde nie wiem, jak to powiedzieć. Mówi zawsze na końcu. Ty nie bądź mną. Ty nie staraj się w 100% ze mną zgadzać. Ty nie traktuj mnie w ogóle jako autorytet. Ja sobie gadam to, co uznaję za prawdę. Zobaczysz, za pół roku będę gadał inaczej. I za kolejne pół jeszcze inaczej. Ty też. Na razie jest tak, jak jest. I to nie jest żaden powód, żeby podążać za jakąś jednostką. Kult jednostki dawno minął. Nie ma już jednego Boga, jednej partii, tudzież jednego społeczeństwa, jedynej słusznej prawdy. To jest właśnie ta pobudka. Lepiej to nie no tacy. <laughs> No tak będę robił, bo wiecie, taka prawda, że ja też się nauczyłem czegoś takiego, że zawsze jak jednak coś tam wpadnie ponad tą rędkę, to zaraz Witek widzi, że ta potrzeba gdzieś jest i to jest realizowane. Nie przepiję i nie przepalę na pewno. I nie przetracę na dziwki. Też nie, to nie moja bajka. Natomiast tak, i to rzeczywiście to nawet miłe, że czasem naprawdę to słyszę. Słuchaj, Witek, tam ktoś czasem naprawdę chce się z tobą podzielić, bo komuś to jest potrzebne. Wiecie co, mnie też było potrzebne. Przecież też mi było potrzebne, może nadal jest potrzebne, żebym ja czasem posłuchał kogoś innego i czasem, o kurczę, jak fajnie, że ja tam coś usłyszałem, jak to mi dało coś do myślenia, coś się zmieniło. I też może chętnie bym się podzielił, bo taki mam przypływ serca. No, więc tak naprawdę tutaj nie ma żadnej filozofii, zacznijmy po prostu żyć świadomie i tyle. I chyba tyle, bo zaczynam chrzanić, nie? Ten film pojawi się też na YouTube. Róbmy swoje, chyba dzielmy się tym, ale faktycznie dodawajmy. My nie mamy patentu na rację, nikt nie ma go. I ja nie mam, i nikt nie ma. Nie ma żadnych autorytetów. Absolutnie. Każdy z nas mówi to, co uważa za prawdę. To naprawdę jest tylko prawda, on nie kłamie. Nikt nie kłamie. Świat, który mu przedstawiasz człowieku, jest światem takim, jak go widzisz. Ja w pełni tobie wierzę. Choćbyś nie wiem, co mówił, masz rację. Tak widzisz świat i nie ma sensu, bym go zmieniał. Pamiętajmy, że każdy z nas jest obserwatorem i ten zbiorowy hologram, zbiorowy sens, zbiorową świadomość obserwuje z własnego punktu widzenia. I to jest jego punkt widzenia. Natomiast on zmienia się, ale on zmienia się Świecisz jak żarówka. O, teraz mniej świecę. On zmienia się, ten nasz punkt widzenia, ale faktycznie ja przesadziłem z tym światłem może. Ten punkt widzenia zmienia się w nas w momencie, kiedy my zaczynamy uświadamiać sobie, kim jesteśmy. I to jest dopiero ta początek ścieżki do poznania siebie. I coraz mniej jest wzorów na zewnątrz do poznania siebie. Ostatecznie w ogóle ich nie ma. Ale coraz bardziej poznając siebie, zmienia się ten sposób naszego patrzenia na świat, sposób naszego postrzegania. Coraz bardziej łapiemy się na tym, że ten raj 5D, Eden, wzniesienie, oświecenie, niebo, świadomość, że to jest wszystko naszym punktem widzenia, że to ciągle było w nas, że my rozpoznajemy, że my donikąd nie idziemy. My zauważamy, że jesteśmy. Czemu wcześniej tego nie widzieliśmy? Dlatego, że nie byliśmy zdolni tego zauważyć. To proste. Teraz to rozpoznajemy, że my nigdzie nie idziemy, nie wyjeżdżamy, nie uciekamy, nie przenosimy się. Cały czas jesteśmy tu i teraz i rozpoznajemy, że to, co jest naszym doświadczeniem, jest tym, co ma być. Wszystko jest w porządku. Każdy ma swoje życie. I każdy musi się z nim zderzyć, a nie przed nim uciec. Bo uciekanie niczego nie załatwi. Znajdzie się drugie takie samo. Tak. Jak uciekanie od strachu, tak. Żeby się nie bać, będę unikał strachu. Nie. Musi się z tym zderzyć. Jak miałem lęk przestrzeni, bo to nie jest lęk wysokości, to jest co innego, ale bardzo podobne, to ja musiałem się z tym zderzyć. Parę razy skoczyć na bungee, żeby go złamać, żeby go pokonać, a nie uciekać. Gdybym od niego uciekał, miałbym go do dziś. Jest okej, no ale po co mieć lęki? Można nie mieć, ale to jest też kwestia wyboru. Tak czy siak, ja ten film zaraz wrzucę, bo on tam gdzieś po chwili pojawia się na mojej osi, jako już zarejestrowany. Zrobię edycję, wpiszę numer konta i wrzucę go na YouTube. I rób ta co chce. Witek jest darmowy i nie jest obowiązkowy. Ale co łaska. Do zobaczenia, kochani. Do usłyszenia i róbmy swoje, a nie wymagajmy, żeby ktoś nas zrozumiał. O nie.